Przede mną miska z przygotowanymi surowcami do zrobienia kolejnej sałatki na śniadanie dla moich papug. W zasadzie jest bardzo podobna do poprzedniej, ale wszyscy piszecie, że chcecie zobaczyć na własne oczy, jak to wygląda. W związku z tym proszę bardzo. Zanim przejdę do tej sałatki, chciałam powiedzieć, że wszystko to, co znajdziecie czy usłyszycie na moich filmikach, zaczerpnięte jest tylko i wyłącznie z mojej piętnastoletniej praktyki w hodowli papug. Więc wiele rzeczy robię intuicyjnie, może wbrew nauce, wbrew temu, co mówią książki, no ale patrząc po efektach hodowlanych, myślę, że jest nieźle. A więc tak, nie mam jeszcze statywu, ale niedługo się dorobię i nauczę się. Obiecuję robić tak, żeby to było bardziej przejrzyste. Dzisiaj trochę bardziej na czerwono, więc tak jak wczoraj jajko gotowane, kapusta pekińska, buraczek surowy starty, odrobina sałaty i cukinia. Dzisiaj do tego wszystkiego dorzucę trochę rasku. Jest to ta kukur- pszenica, o której wczoraj wspominałam, pszenica prażona, tylko taka, można oczywiście ją kupić w sklepach z, z jedzeniem dla papug. Z tym, że tutaj trzeba uważać przy parzeniu czy sparzaniu tej pszenicy, ponieważ w przeciwieństwie do kaszy kuskus, gdzie trzeba ją zaparzyć tam przegotowaną wodą, tutaj raz zalewamy tylko wodą ciepłą, bo inaczej zrobi nam się taka kluska, którą później nie będziemy mogli wykorzystać w zasadzie do niczego, bo to będzie jeden wielki gniot. No i czasami pytacie, po co ja to wszystko kroję, po co mieszam. A więc tak, z mojego doświadczenia wynika, że jak powieszę taką cukinię w kawałkach, no to niestety później znajduję tą, tą cukinię po całej wolierze, porozrzucane jakieś tam kawałki niedojedzone, nad, nadpoczęte. W związku z tym zaczęłam to kroić. Drugie pytanie, które się nasunęło po pierwszej sałatce od Was, to czy papugi nie będą wybierały lepiej ziarna, a sałatka na końcu? Otóż ja mam taki patent, że jak podaję sałatkę, to miskę z ziarnem wyciągam, więc nie mają wyjścia i zjadają. Druga miska, przygotowane, pokrojone warzywa dla ar i kakadusów oraz tych papug, które nie powiększyły rodziny. No i dzisiaj bardzo skromnie, bo tylko ogórek zielony, cukinia, jabłko, buraczek. No i później tam im jeszcze dorzucę trochę czerwonych porzeczek. No i to tyle na dziś. Tak jak wczoraj. Smacznego. Po tej sałatce w wolierze nie zostaje nawet ślad.